Cześć! Jestem Karincia i witam Was w nowym odcinku Info Simsów, a dzisiaj porozmawiamy sobie o nowym dodatku Zakochaj się. Nowy dodatek do The Sims cztery wyjdzie dwudziestego piątego lipca bieżącego roku, a tydzień wcześniej, osiemnastego lipca w czwartek, twórcy zrobią live'a, na którym pokażą właśnie nam ten dodatek, więc jeśli chcecie wiedzieć więcej informacji na temat dodatku, to zdecydowanie osiemnastego lipca włączcie się na live'a twórców, bo tam na pewno zostanie w większych szczegółach pokazany dodatek. Na razie mamy zwiastun oraz zwiastun rozgrywki. Oba całkiem niewiele mówią o samym dodatku, więc jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekawa właśnie, co zobaczymy w live'ie, który nam twórcy pokażą, bo na pewno więcej nam podpowie, o czym jest ten dodatek. Oczywiście ten dodatek w podstawie jest o miłości. Tutaj też mamy specjalne obiekty, które możemy odebrać, jeśli, jeśli kupimy dodatek w odpowiednim terminie na Originie albo na odpowiednich miejscach, więc tutaj do, dostaniemy dodatkowe sprawy, ale również oczywiście ten dodatek jest a propos randkowania i bym powiedziała miłości, więc tutaj randki są właśnie w centrum całej sprawy. Również na zwiastunie rozgrywki dobrze widać, że możemy zaplanować własną randkę oraz możemy zaplanować, co chcemy na tej randce zrobić. Tak samo jak planujemy, co chcemy zrobić na weselach, na ślubach w pakiecie rozgrywki Ślubne Historie. Więc tutaj taki sam jest mechanizm dotyczący planowania randki. Możemy właśnie zaplanować kilka interakcji i a propos było również powiedziane, że w trakcie randki będziemy również mogli się przełączać pomiędzy różnymi parcelami, a więc już nie będziemy ograniczeni jedno wydarzenie, jedna parcela, ale będzie można chodzić pomiędzy różnymi parcelami podczas randki, aby na przykład rozpocząć w restauracji, a skończyć w sypialni. <laughs> Więc taka też jest możliwość, jeśli chodzi o właśnie randkowanie. No i jeśli chodzi o randkowanie i różne takie romantyczne sprawy, no to ten dodatek ma w sobie dużo ciekawych rzeczy i bym powiedziała, nie jest to zdecydowanie dodatek dla najmłodszej publiczności, tylko zdecydowanie dla tych starszych. Zdecydowanie bym powiedziała nawet nie P G trzynaście, tylko e, nawet bym powiedziała, że od osiemnastego roku życia te niektóre rzeczy się, bym powiedziała, wydają, no bo mamy też romantyczny koc, w którym można robić bara-bara i takie inne, więc tutaj również mamy mnóstwo rzeczy. No i również w grze podstawowej razem z tym dodatkiem dojdzie możliwość właśnie wybierania preferencji właśnie romantycznych naszego sima, czyli nasz sim na przykład nie będzie zazdrosny, gdy sim, z którym jesteśmy w związku, flirtuje z kimś innym, bo jest, bo tak naprawdę chce być z kimś w tak zwanym otwartym związku, więc poliamoryczność może być dozwolona właśnie w grze podstawowej właśnie z aktualizacją, która właśnie będzie takie ustawienia do gry wprowadzała, więc potencjalnie jest to coś do sprawdzenia w grze The Sims cztery po aktualizacji, która zresztą sobie troszeczkę omówimy, bo ma podobno naprawić całkiem dużo błędów. Ale z samym dodatkiem dochodzi również satysfakcja naszych simów oraz dynamika tak zwana związku, więc możemy mieć związek satysfakcjonujący, gorący, burzliwy bądź nieprzewidywalny, więc to wszystko wpłynie na naszych simów. A jeśli nasz sim jest bardzo zazdrosny, to również może ta miłość go pokonać i niestety umrzeć może z miłości, a tak naprawdę może umrzeć z powodu pękniętego serca, więc jest nowa śmierć w tym dodatku. No i oczywiście nowe miejsce na bara-bara już wcześniej jedno pokazałam, ale również mamy specjalne łóżko w kształcie serca, które wraca do nas z The Sims jeden, więc to też pewnie, jak widzimy, specjalne właściwości będzie miało, ale również, tak jak widzimy po tym simie, jest również możliwość przebieranek i przebierania się, więc również jest taka możliwość, a dla simów, którzy kochają miłość, będzie można zostać konsultantem do spraw miłości i jest to nowa kariera, którą właśnie nasi simowie będą mogli robić i właśnie dzięki temu odblokowywać jeszcze więcej uroczych mebli w kształcie serca, więc tak jak mówi tutaj nam opis. A nowym miastem jest miasto Ciudad Enamorada, czyli pewnie będzie to bardziej miejsce takie bardziej z Ameryki Południowej albo w takim stylu, tak się spodziewamy, może brazylijskie, może argentyńskie, więcej zobaczymy, jakie tutaj były inspiracje na live oczywiście twórców. Mam nadzieję, że nam powiedzą, czym się dokładnie tutaj inspirowali, ale możemy zakładać, że to będzie miasto z Ameryki Południowej. No i będzie również nowa cecha parceli, schadzka singli, a więc jest to parcela, na którą będą przychodzić single, więc jeśli dodamy taką cechę parceli, to się tam będą single pojawiać. Uważam, że jest to bardzo fajna sprawa i bardzo fajna sprawa, jeśli chodzi na przykład o dodanie również różnym innym parcelom w innych miastach właśnie takiej cechy parceli, bo ja często chodzę moimi simami szukając partnerów, na przykład gdy są młodymi dorosłymi, po różnych miejscach i tam chodzę, no i tam jest często, wiecie, mnóstwo osób, które są już w związkach, a więc landgrabowie, ćwirowie i tak dalej, i tak dalej. Tych osób się mnóstwo kręci właśnie po parcelach publicznych, a jak będę mogła nadać taką cechę parceli schadzka singli, to będę wiedziała, że będzie tam więcej wolnych simów i być może będzie łatwiej mi znaleźć partnera z mojemu simowi, więc jest to naprawdę bardzo fajna sprawa. Przeglądając również artykuł związany z tym dodatkiem, możemy przeczytać jeszcze więcej rzeczy na temat dodatku, ale również, tak jak mówiłam, zachęcam do obejrzenia zwiastuna oraz zwiastuna rozgrywki, bo jeszcze więcej się tam dowiecie i zobaczycie. A więc tutaj nam tutaj opowiada o tym, jakie mamy tutaj miejsca właśnie w Ciudad Enamorada, że mamy nowe miejsca, na które możemy pójść, nowe podmiejskie dzielnice, nowe właśnie obszary z wieżowcami, nawet, a więc nawet luksusowe apartamenty, eleganckie lokale i również ma być tutaj ala coś takiego jak hotel, ale to raczej wyglądało jak królicza nora na zwiastunie rozgrywki, gdzie nasi simowie będą mogli pójść na miłosne schadzki, więc coś takiego też a propos jest wprowadzone do tego miasta, więc jestem ciekawa, jak to rzeczywiście będzie wyglądało w praktyce, jeśli o to chodzi. Ale mamy tutaj powiedziane, że na randki można chodzić do różnych miejsc, czy to właśnie do parku, czy to do lokalu, czy to do klubu, czy to do domu, czy to gdzie indziej, że właśnie Ciudad Enamorada jest takim idealnym miejscem właśnie do flirtowania i do randkowania. No i tak jak mówiliśmy sobie o schadzce singli, tutaj również jest to, e, wspomniane, no ale również mamy nową aplikację, aplikację Zakątek Kupidyna, gdzie będziemy mogli znaleźć partnera dla naszego sima. Jest to taka aplikacja randkowa dla naszych simów, gdzie nasi simowie będą mogli tam stworzyć swój profil i poszukać innych wolnych simów. E, I tutaj co ciekawe jest powiedziane, że ci simowie będą również pobierani z galerii, a więc to nie będą tylko simowie mieszkający gdzieś w naszym zapisie gry, ale również będzie to pobierało simów z galerii. Jestem ciekawa, czy będzie można wyłączyć opcję, by nie pobierał simów z galerii, bo czasami fajnie byłoby chyba to wyłączyć, żeby tylko znaleźć wolnych simów, którzy rzeczywiście gdzieś, e, tutaj mieszkają, ale jeśli oczywiście z kimś się dopasujemy i z kimś będziemy chcieli pójść na randkę, to oczywiście będziemy mogli również to zaplanować, e, dzięki właśnie tej aplikacji, więc tutaj będziemy mogli rozpocząć miłość naszymi simami, e, właśnie już, e, tutaj w aplikacji randkowej, więc to jest bardzo fajna sprawa. Do tej pory mieliśmy tylko aplikację króliczka towarzyskiego do, bym powiedziała, do es em esowania. To bardziej przypominało Twittera niż aplikację randkową, a tutaj będziemy mieli prawdziwą aplikację randkową, więc tutaj będziemy mogli naprawdę fajnie, e, poznać właśnie nowe osoby. No i tutaj oczywiście nowe style, nowe cechy, nowe style ubierania się, nowe fryzury będą mieli nasi simowie. I tutaj również zauważono, że są nowe rzęsy. I tutaj nie wiadomo, czy to jest eyeliner, czy to są rzeczywiście rzęsy, ale takie bardziej naturalne rzęsy, e, są tutaj na różnych simach w zwiastunie, więc tutaj jesteśmy ciekawi, jak to będzie rozwiązane i czy to dojdzie w dodatku, czy w grze podstawowej. Więc tutaj również będzie to fajna sprawa. I również, e, będą nowe rzeczy, czyli będą nowe narzędzia, czyli co naszego sima kręci i co go odrzuca. Więc, y, tutaj będzie to nowa mechanika w tym dodatku, a więc, e, takie turn on i turn offs, y, bym powiedziała, jeśli ktoś kojarzy z The Sims dwa. Tutaj powrócą do The Sims cztery, więc trzeba będzie to wybrać. Jestem ciekawa, na ile to będzie różne od tego, co nasz sim lubi i nie lubi, więc jestem ciekawa, jaka bę-, jakie będzie tutaj rozróżnienie. No i oczywiście dla naszych simów będą również nowe aspiracje i również, tak jak mówiłam, nowe cechy, więc to też dochodzi z tym dodatkiem, więc tutaj na pewno będziemy mogli tutaj z naszymi simami sobie fajnie pograć. Więc przypominam, dwudziestego piątego lipca premiera dodatku, osiemnastego lipca live twórców, na którym będziemy mogli lepiej zobaczyć dodatek, simów, kas, obiekty oraz całą rozgrywkę, która będzie na pewno ważna, oraz nowe miasto i czym jest inspirowane. Więc przejdźmy teraz do aktualizacji, która ma naprawić mnóstwo błędów, a więc najprawdopodobniej naprawi mnóstwo błędów. Ponad sześćdziesiąt błędów może naprawić, ale oczywiście są one podzielone również na konsolę, ale nie tylko, bo również w grze podstawowej będzie wiele rzeczy tutaj naprawione. Link do wszystkiego, o czym mówię, oczywiście będzie w opisie odcinka, żebyście również mogli sobie poczytać i zobaczyć na własne oczy. Mnie przede wszystkim interesuje to, że małe dzieci teraz po urodzinach do dziecka powinny dostawać właśnie cechę ponadprzeciętne i szczęśliwe małe dziecko, bo na ten moment tych cech dodatkowych, bonusowych, z tego, że mają trzeci bądź piąty poziom wszystkich umiejętności, nie dostają i to jest błąd już od bardzo, bardzo, bardzo dawna. Podobno było to kiedyś naprawione, ale nie, nie było to naprawione i w ogóle dzieci nie otrzymywały właśnie tych cech, więc jestem szczęśliwa, że w końcu, w końcu, w końcu może to będzie naprawione i nie trzeba będzie stosować modów, żeby rzeczywiście to działało, albo kodów, żeby to kodem dodać, bo przecież już ze dwa lata temu zrobiłam przecież shorta na temat właśnie jak kodem dodać dzieciom właśnie te cechy, skoro ich nie dostały, a powinny je dostać, więc tutaj mój może w końcu short sprzed dwóch lat będzie już niepotrzebny i nieaktualny, no ale na ten moment niestety cały czas jest i zobaczymy, czy nie będzie. Więc tych, jak widzicie, rzeczy tutaj naprawionych jest bardzo, bardzo, bardzo dużo, więc można sobie tutaj poczytać, więc tutaj oczywiście możecie zobaczyć, co Was interesuje. Mówię, ten z małym dzieckiem mnie najbardziej, bym powiedziała, tutaj bym powiedziała, dotknął i rzeczywiście go widziałam już od bardzo, bardzo, bardzo dawna. Niektórych tych błędów w ogóle nie widziałam w grze, więc są też błędy, które widzę, a które jeszcze nie zostały naprawione, ale wiadomo, twórcy niektóre rzeczy muszą dopiero pograć, sprawdzić, zobaczyć i dopiero wtedy może znajdą rozwiązanie, jak coś naprawić, więc na pewno jeśli znaleźliście jakieś problemy w grze, to idźcie na E A Help, zgłoście je tam, aby, albo poszukajcie, czy ktoś je już zgłosił, żeby również powiedzieć, że Was również ten błąd dotyczy i być może też wskazać, jak do tego błędu doszliście i jak można by go odtworzyć, tak aby twórcy mogli się tym problemem zająć. Więc tutaj warto zgłaszać błędy, bo jest większa szansa, że zostaną w kolejnych aktualizacjach naprawione, a widać, że rzeczywiście twórcy starają się ponaprawiać różne błędy, które gra na ten moment posiada, a jest ich naprawdę, naprawdę sporo i to różnych takich pomniejszych błędów i błędzików. Więc dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Piszcie, co sądzicie o nowym dodatku, będziecie kupować, nie będziecie kupować i czy będziecie oglądać live'a twórców, czy nie. Ja na pewno jestem zaintrygowana tym dodatkiem i z niecierpliwością oczekuję na live'a twórców, więc dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i do usłyszenia, do zobaczenia. Su, su.